Hejka, hej, tu Kuba S. W tym odcinku Wam pokażę nowy tutaj magazyn Lego Dreamzzz. Także już Wam tutaj zapraszam do oglądania. Czy Wy widzicie ten prezent? No naprawdę to jest niesamowite, że w magazynie dostajemy taką świetną figurkę. No ale tutaj po kolei, tak, na początku treść magazynu. To oczywiście spis treści oraz komiks. No i tutaj tak samo jak w Ninjago czy Lego Star Wars, czy tam jeszcze w innych magazynach, co chwilę mamy tu właśnie jakieś zadania, plakaty. O, bardzo fajne są te plakaty. Nowy numer magazynu Lego Batman już od 30 stycznia. Tutaj mamy informację o naszej figurce, no naprawdę jest ona przepiękna. Tam jeszcze recenzja zestawu. No i w kolejnym magazynie już 28 marca pojawi się Mateo plus plecak odrzutowy. No troszeczkę słabo, że Mateo, ponieważ on się już pojawił, także tego magazynu nie będzie na moim kanale, ponieważ go sobie no nie kupuję. No i numer nowy Lego Jurassic World już jest w sprzedaży. Tak samo jak Lego Star Wars i ten magazyn ogólnie jest już zrecenzowany na moim kanale. Dobra, no to otwieram i Wam ją pokazuję.
Moi drodzy, ta figurka prezentuje się w ten sposób. Jest to oczywiście Król Koszmarów. No i zobaczcie tylko na tą pelerynkę tutaj taką. No naprawdę ta figurka jest naprawdę przepiękna. Fajnie, że taki tutaj się pojawia dodatek w magazynie. No i teraz Wam pokażę tutaj moją całą kolekcję Lego Dreamzzz.
Także moi drodzy, tak się tutaj to prezentuje, to jeszcze tylko muszę dać tutaj tą saszetkę od tego króla tutaj, ponieważ tutaj właśnie sobie daję, tu mam właśnie taki.
No dobrze, dajcie mi koniecznie znać, czy Wy ten magazyn posiadacie, bo tutaj naprawdę jest ten dodatek, jak już mówiłem, bardzo fajny. Okej, no to widzimy się w kolejnych odcinkach i do zobaczenia już niedługo. Cześć!